Siema, cześć, tutaj Senetri. Jak już zapewne wiecie, to jest audiolog, w którym, no chciałbym powiedzieć wam, że trochę namodziłem. Dostałem, no przyznam się wam, dostałem dwa ostrzeżenia od YouTube'a. Za trzecim ostrzeżeniem mój kanał zostanie zamknięty. Więc nie chcę ryzykować, dlatego otworzyłem nowy kanał i chciałbym was wszystkich tam zaprosić. Gdzieś wam tutaj będzie cały czas adnotacja, także link w opisie. Naprawdę, przepraszam was za udrękę, czy coś w tym stylu. Mam nadzieję, że większość z was przejdzie. Naprawdę, sorry. Wszystko przez tamten film, w którym chciałem powiedzieć, chciałem wyrazić moje zdanie. Ktoś go zgłosił, no i po prostu tak. Tak się stało. Nie moja wina, wybaczcie. Na nowym kanale wszystko, nie, w sumie nie będzie po staremu. Będą inne gry, nie tylko Minecraft. Będzie trochę tak, więcej mojego ogarnięcia, nie będzie tyle pierdolenia. Chociaż moje pierdolenie niektórzy lubią, tak jak pewnie słyszycie, trochę ciągam nosem czy coś. Jestem chory, ale że niby kurwa chory nie mogę? <laughs> Dobra, jeszcze raz was tam zapraszam. Zapraszam was także na Facebooka, na którym często, często jestem. Wystarczy napisać wiadomość. W ogóle wszędzie piszcie wiadomość. Nieważne, i tak odczytam. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć. Nie zapomnijcie, opis albo adnotacja na ekranie.